Yo, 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 serdecznie witam, Blasi Podłoga oczywiście z tej strony w kolejnym materiale na moim kanale. W dzisiejszym odcinku troszeczkę paczek ujrzycie i troszeczkę odmieniony skład. Wreszcie zmieniłem ten team, wreszcie pozbyłem się Cristiano Ronaldo wersji Team of the Year. Zapraszam do oglądania. Rozpoczynamy od pierwszego porządnego wzmocnienia w dzisiejszym materiale, którym jest Neymar w wersji oczywiście flashback. W najnowszej koncepcji mojego składu zastanawiałem się, czy nawet nie umieścić Neymara w wersji 93, ale porównując statystyki tego gościa względem właśnie swojej wersji flashback za czasów jeszcze gry w Santosie, na karcie niestety oczywiście herb PSG, choć to mi bardzo ułatwi w połączeniu oczywiście Brazylijczyka. Swoją drogą, gdyby on miał taką fryzurę, ten plaster na nosie, tak jak na zdjęciu, to by to było 3 razy lepsze. Niestety tak to nie wygląda. Cristiano Ronaldo kupiłem za ponad 6,5 miliona monet, rozegrałem nim niemalże 300 spotkań, 361 bramek, 153 asysty. Statystyki wyglądają naprawdę bardzo mocarnie, jednakże pomimo takiej ceny odczuwalna u Portugalczyka jest tragiczna równowaga i 4 gwiazdki słabszej nogi też mam wrażenie nie jest tak dobre, jak mogłoby być. W poprzednich latach u Cristiano Ronaldo różnie to bywało, czasem te 4 gwiazdek sztuczek dawało się bardziej we znaki, czasem mniej, czasem więcej. W tym roku mam wrażenie, że jest to bardzo duży minus i ta jego lewa noga naprawdę w niektórych sytuacjach no jest tragiczna i ta piłka albo ledwo dolatuje do siatki, albo po prostu jakimś zawijasem omija bramkę szerokim łukiem. Rozbudowa 81-87. Swoją drogą zrobiłem to SBC, gdy wyszło one od razu o godzinie 19, nawet nie przyjrzałem się, jak to dokładnie wygląda i myślałem, że jest to po prostu paczka, nie wiem, tam z 5, z 3 czy 10 zawodnikami 81, 87 ocenieni, a tu proszę, jeden piłkarz i był to Kevin Trapp. Świetne SBC. Natomiast ta paczka już nie pozostawia żadnych wątpliwości. Rozbudowa 81 do 89 ocenione karty. No i sprawdźcie sami, jak to wyglądało. Niestety nie ma żadnej karty specjalnej, nie ma nawet walkoutu i jest to bramkarz RB Leipzig, Gulácsi. No nie oddało, to trzeba przyznać się. Zawartość tej paczki, no oczywiście jak i główny przedstawiciel, nie jest porywająca. Dramat. Natomiast oprócz tego jest jeszcze paczka za 125k, niewymienna, co oznacza, że jest tutaj gwarancja 84 i wzwyż, najlepsze możliwe flary, Portugalczyk z Manchester United, ale oczywiście nigdy to nie jest Cristiano, trafiony po raz czwarty, może nawet piąty, zwykły Bruno Fernandes zawitał do mojego klubu z tej paczki, także trzeba przyznać, że mimo wszystko jest to całkiem solidny traf, biorąc pod uwagę aktualną wartość tych wszystkich folderów. Prócz tego Rodri, Martinez, Ibrahimowicz, Martinez jest ok. I szybciutkie nagrody za Fut Champions. Drużyna tygodnia nie jest porywająca i tak naprawdę już mamy taki okres w grze, że raczej do końca roku ta drużyna tygodnia już nigdy nie będzie porywająca.
przy specyfikacji nagród za ligę weekendową w tym roku. Wprowadzenie minimalnego overalla do player picków to jest absolutny mus. Mamy końcówkę lutego i nadal nie zostało to dodane. Decyzja moim zdaniem tragiczna i za ten tydzień otrzymałem jedną kartę 83 i dwie 86, także i tak nie jest bardzo źle, ale jednak w większości weekendów to wygląda no nie do przeżycia. Nie do przeżycia to złe słowo, nie warte grania tylu spotkań. Pierwsza paczka z trzema informami, bardzo mi brakuje tej z 11, no bo w tej to nie ma liczyć na cokolwiek ciekawego. De Thomas jeszcze mnie tutaj odwiedził, źle wspominam spotkanie z tym gościem. W drugiej paczce najlepsze możliwe flary, no i reprezentacja Francji zwiastowała coś ciekawego. Jest ciekawie z Ndombele oceny na 86, w momencie gdy go wypakowałem był wart dosyć sporo, bo to był dzień chyba, gdy wyszła paczka z ikoną 30k za takiego informa. Bardzo fajna sumka. Wymienna paczka za 125k i to podwójna taka szansa, no i w pierwszej nie ma nawet walkoutu, jest to napastnik AS Romy Henrik Mkhitaryan. I druga taka sama paczka, miejmy nadzieję tym razem dużo ciekawiej, nie ma żadnej flary, ale jest man of the match i był to John Stones. Nie wiedziałem nawet, że ma taką kartę, no te man of the match są tak dodawane w dziwny sposób, że naprawdę ciężko być na bieżąco z tymi wszystkimi kartami. A oprócz niego w tej paczce Pierre-Emerick Aubameyang, jakże hojnie przywitany w Barcelonie, no i Dani Parejo. Tak jak wspominałem, z klubem pożegnał się Cristiano Ronaldo, pożegnał się również Bruno Fernandes, który już ten zespół opuścił za ponad pół miliona monet. Bardzo dobra karta, natomiast to, co zabija go w tym roku, to jest 3 gwiazdki słabszej nogi. Rzecz niedopuszczalna już na tym poziomie, na tym etapie gry niestety Bruno Fernandes jest przeze mnie skreślony. Taki zastrzyk gotówkowy pozwoli mi sprowadzić moim zdaniem najlepszego środkowego pomocnika, nie licząc ikon w tej grze, bo możliwe, że Ruud Gullit jest jeszcze lepszy, czyli Jude Bellingham, totalny MVP każdego meczu, który grałem na ostatnich regionalsach. To, co robi ten Anglik, jest po prostu oszałamiające. 2003 rok urodzenia, a już otrzymał taką kartę, jakiej nie otrzymała praktycznie żadna ikona. 4x4, 97 staminy, no spójrzcie sami, on ma po prostu totalnie wszystko. Prócz niego można wyróżnić oczywiście jeszcze fantastycznego SPD, jakim jest Tchouaméni oraz Pedri. Oczywiście moim zdaniem jednak Pedri trochę przepłacony ze względu na te 5 gwiazdek słabszej, przepraszam, 5 gwiazdek sztuczek, ale czy to jest tak potrzebne w środku pola? Moim zdaniem absolutnie nie. Wolałbym, gdyby miał 5 słabszej. Tego niestety nie ma ani Bellingham, ani Pedri. Mimo to są totalnymi kozakami. Nie rozegrałem jeszcze żadnego spotkania Neymarem. Mam nadzieję, że będzie on naprawdę wyglądał tak samo dobrze, jak wyglądają jego statystyki poszczególne na tej karcie. No bo <laughs> jeśli faktycznie Może on być lepszy od Neymara w informie, czy nawet tego 93, no to zaoszczędziłem mnóstwo końców, zapłaciłem za niego 16 tysięcy monet. Jedyną kartą, którą musiałem zakupić, był Fabinho, który dawał zgranie jeszcze z Brazylii, takie były wymagania. Także jest wreszcie troszkę świeżości, jest wreszcie czegoś nowego. No niestety jeszcze Cristiano Ronaldo się nie sprzedał, ale gdy tylko to zarobi, uzupełnię resztę składu, przywitam nowe gwiazdy i przedstawię wam już je w jutrzejszym materiale. Także dziękuję za dzisiaj i do usłyszenia, mam nadzieję, z nową ekipą. Miłego dnia. Po!